Witam Was serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj na terenie warszawskiej dzielnicy Wawer, w której chcę Wam pokazać dwa cmentarze żydowskie, które znajdowały się na jej terenie przed wojną. Znajdujemy się teraz przy pierwszym z nich. Ulica, którą idę, to ulica Kwitnącej Akacji. Tamta poprzeczna ulica to ulica Izbicka. Jesteśmy w części Wawra zwanej Radością i tutaj też na styku tych dwóch ulic znajduje się pierwszy cmentarz żydowski. Od strony ulicy Kwitnącej Akacji znajduje się taka tablica informująca o historii cmentarza, jak i Żydów na terenie Falenicy. Dalej zaczyna się teren cmentarza. Jak było widać na tablicy, cmentarz powstał około 1917 roku, a został zamknięty w roku 1937, więc funkcjonował przez około 20 lat. Historia związana z jego likwidacją jest bardzo ciekawa. Nie będę jej teraz przytaczał, można ją przeczytać na stronie cmentarzeżydowskie.pl. Link jest w opisie. Bardzo polecam. Dziś teren cmentarza ma około hektar, ale zachowało się na nim dość niewiele jak na tak dużą powierzchnię. Na pierwszy rzut oka wszystkie macewy znajdują się tutaj, ale macewom przyjrzymy się za chwilę. To, co jest dosyć wyjątkowe, to fakt, że jest tutaj oryginalny przedwojenny mur. Jak widzimy, trochę już zniszczony, ale ciągle widać, że znajdował się w tym miejscu. Teraz pokażę go od strony ulicy. Tak teren cmentarza wygląda od strony ulicy Izbickiej. Więc tego muru, jak widać, trochę jeszcze zostało i można sobie wyobrazić, jak wyglądał w latach przedwojennych. Teraz pokażę go z bliska. Muru nie omijają dewastacje. Miał on mieć 82 metry długości. Tu widzimy, jak ulega coraz dalej posuniętemu zniszczeniu. Chyba rosnące tutaj drzewa przyczyniają się do rozpadania się tego muru, ale może wpływają na to też inne czynniki. Tutaj dalszy przykład dewastacji oraz taka metalowa tablica informująca o tym, że cmentarz ten znajduje się pod opieką. Tu narożnik cmentarza.
Widać, że mur w dosyć kiepskim stanie, ale trzeba docenić, że zachował się chociaż w takiej formie, gdyż z cmentarzy żydowskich, które do tej pory pokazywałem, raczej zachowane ogrodzenie jest rzadkością. I wracamy z powrotem do tablicy. Teraz pokażę, co zachowało się na cmentarzu. Zastanawia mnie ta wyrwa w ziemi. Dlaczego ona tu jest, jak powstała. Sam proces niszczenia cmentarza rozpoczęli Niemcy w czasie II wojny światowej i prawdopodobnie trwał on także w latach powojennych. Dziś, jak widzimy, tych nagrobków jest niewiele. Część z nich to tylko takie fragmenty z zachowanymi wciąż napisami. Tu widzimy górna część macewy, złamana w połowie, na płaskorzeźbie ramię świecznika. Tutaj taka kamienna chyba podstawa, a obok bardzo ładnie zachowana macewa. Widoczne literki PNUN, wszystkie napisy i na dole także napis po polsku błogosławionej pamięci Moses Eisenberg zmarł 7 września 1930 roku, żył lat 77. Jest to jedna z lepiej zachowanych macew. Wcześniej także dwie ładnie zachowane macewy. Jedna z płaskorzeźbą dłoni, dosyć czytelnie zachowana, z taką rysą przez środek. Druga macewa względem tej poprzedniej ułożona do góry nogami. Tu na płaskorzeźbie jakby półka z książkami albo szafa. Napisy także widoczne. Bardzo ładnie zachowane są wszystkie zdobienia. I ta macewa jest naprawdę w przyzwoitym stanie. Brakuje jej tylko tutaj kawałka na górze. Kolejny kamień. Te wcięcia to raczej nie są litery. Może litery są po drugiej stronie tablicy. Tutaj dosyć pokaźnych rozmiarów pomnik. Dokładnie jego górna część. Błogosławionej pamięci M. Szkolnikow. Zmarł dnia 16 maja 1927. Tu zaś widzimy wyryty napis 21 września 47. Ciekawe, czy wyrył to ktoś na pamiątkę swojej obecności tutaj tego dnia. Ciekawi mnie także, co znajdowało się w tej wnęce, bo ewidentnie brakuje tu jakiegoś bardzo dużego elementu. Czy było tu takie ogromne zdjęcie, czy jakaś inna forma zdobienia. I ostatnie macewy, jakie widzę, to te oparte o ceglane ogrodzenie. Są to tylko, jak widać, fragmenty.
Tutaj ewidentnie dopasowane do siebie dwie części. Ciekawe, czy ta polichromia jest jeszcze oryginalna. Być może tak. Mamy tutaj kolory czarny, niebieski i chyba resztki zielonego, co pozwala trochę wyobrazić sobie, jak ta macewa i w ogóle macewy wyglądały oryginalnie. Na pewno były dużo bardziej kolorowe niż teraz. Na tej także jest trochę kolorów. Nie jestem pewien, czy są one oryginalne, ale tutaj ta polichromia wydaje się, że mogła być na tej macewie od początku. Tu jeszcze jeden fragment, górna część macewy wraz z fragmentem płaskorzeźby i obok taki kamień. Widać, że o rzeźbionym kształcie. Wszystkie te macewy, które pokazywałem, znajdują się od strony ulicy Izbickiej, ale jako że teren cmentarza miał mieć hektar, a wydaje mi się, że jest to dość duży obszar, to postanowiłem sprawdzić, co znajduje się jeszcze w jego dalszej części. I to też teraz wam pokażę. Swoją drogą, tu po prawej za siatką znajduje się chyba dom przedwojennego dozorcy tego cmentarza. Tak jeszcze przy okazji, cały teren cmentarza jest pokryty takimi poprzewracanymi drzewami. Wydaje się, że poprzewracały wiatr. Niemniej znajduje się ich tutaj naprawdę dużo. A to, co ewidentnie pozostało po dawnym cmentarzu żydowskim, znajduje się tutaj. Mamy tutaj taki kamienny blok. Jest na nim napisane imię, nazwisko. Żył lat 24. Widzimy ułożone na górze kamyczki. Obok zaś znajduje się taki pomnik wyglądający jak drzewo. No i to, co mówię, na każdym cmentarzu prawdopodobnie pomnik ten należał do osoby, która zmarła tragicznie i młodo, co może korespondowałoby z wiekiem, jaki widzimy tutaj. Obok dwa takie, dobrze widać dzięki cieniom, dwa takie doły. Wyglądają na być może rozkopane mogiły, albo ewentualnie zapadnięte, ale raczej wyglądają na rozkopane. Dalej kolejny pomnik, też taki dosyć, też taki podłużny. Chyba z tej strony są na nim jeszcze widoczne litery. Tu zaś wydaje się, że jest jeszcze fragment jakiejś płaskorzeźby. Ale mogę się mylić, jest to tył tego pomnika. A wszystkie napisy znajdują się tutaj z drugiej strony. I jeśli chodzi o pomniki, to więcej mi się nie udało znaleźć. Ciężko jest mi ocenić, gdzie ten cmentarz się kończy.
W stronę południową pewnie kończy się tam, gdzie zaczynają się ogrodzenia domów mieszkalnych. Ale w stronę wschodnią jest mi to bardzo trudno ocenić, choć wydaje mi się, że sięgał dalej niż obecna tutaj działka z domem dozorcy. Jednak nic tam nie ma oprócz paru powywalanych drzew. A tutaj jeszcze obok tych pomników znajdziemy taki naprawdę dużych rozmiarów rozkopany dół. Może była to kiedyś jakaś mogiła, może zbiorowa. Widzimy tam kamienny blok. Obok kolejny bardzo podobny dół. Nie do końca wiem, czy jest to pozostałość po jakichś szabrownikach. Podobny dół znajdziemy także tutaj dalej w zaroślach. No i tak jak mówię, nie do końca wiem, skąd one się wzięły. No chociaż muszę przyznać, że się domyślam. Mam nadzieję, że wszyscy zapoznali się już z historią zamknięcia tego cmentarza, gdyż kolejny cmentarz jest kontynuacją tej historii, bo gdy zapadła decyzja o zamknięciu tego cmentarza, Żydzi z Falenicy założyli na terenie dzisiejszego Wawra drugi cmentarz, który pokażę za chwilę. Jako że idziemy teraz zobaczyć, gdzie Żydzi z Falenicy byli chowani po zamknięciu cmentarza w Radości, to dodam jeszcze, bo zapomniałem, że przed założeniem cmentarza w Radości Żydzi z Falenicy byli chowani na cmentarzu żydowskim w Karczewie. I chodzi tutaj o cmentarz, który znajduje się na takiej piaskowej wydmie, a nie o cmentarz, który pokazywałem w jednym z odcinków, do którego przy okazji też odsyłam. Zapraszam zainteresowanych do obejrzenia go. A cmentarz, do którego idziemy, znajduje się na wawerskim Aleksandrowie. Mam nadzieję, że jego lokalizacja w mapach Google jest dokładna, gdyż jeśli nie, to czeka mnie dość dużo szukania. Ale z tego, co czytałem i z tego, co widzę, cmentarz ten jest oznaczony także w terenie taką gwiazdą Dawida ze strzałkami. I tak wyglądają drogowskazy do niego. Na takim piaszczystym skrzyżowaniu mamy kolejny drogowskaz, więc chyba idziemy dobrą drogą. Tu mamy informację, że należy skręcić w lewo.
I po lewej stronie drogi kolejne wskazówki, jak dotrzeć do cmentarza. Przy takiej przerwie w drzewach na linię energetyczną kolejna wskazówka. Gdy już znajdę cmentarz, to wrzucę mapę wraz z drogą, którąś na niego dostałem, żeby następnym osobom było łatwiej. Drogowskazy coraz gęściej. Tu jeden, tu na środku rozwidlenia widzimy kolejny na drzewie, kierujący nas w prawo. Kolejne strzałki kierujące nas w taką brzuskową alejkę. W brzuskach przy takim słupku znajdziemy taką wąską ścieżkę i kolejne drogowskazy. Ścieżką wchodzimy na takie delikatne wzniesienie. Za wzniesieniem kolejne. Widzimy strzałkę i jesteśmy na miejscu. Widzimy, jest tablica, która ma wyznaczać teren cmentarza. Na tablicy napis cmentarz żydowski założony w 1935 roku wśród pochowanych Żydzi z getta falenickiego. Jak widzimy, ten cmentarz powstał jeszcze przed ostatecznym zamknięciem tamtego cmentarza. Były na nim chowane osoby, które zginęły w czasach zagłady. Cmentarz miał być doszczętnie zniszczony w czasie działań wojennych na przełomie roku 44 i 45. Podobno żołnierze z Armii Czerwonej używali macew jako tarcz przed kulami wrogów. Po wojnie teren ten został zalesiony, więc pewnie przed wojną tych drzew tutaj wszystkich wokół nie było. Do dziś miały zachować się tylko gruzy i pojedyncze bardzo fragmenty, pewnie takie jak ten. Ale niczego na takich fragmentach nie znajdziemy. Tu zaraz obok jest taki dół, pewnie po mogile, i w ogóle teren wokół jest taki dość charakterystyczny dla cmentarza. Tu kolejne kamienie, też być może pozostały po cmentarzu. Ale co najciekawsze, to sam teren cmentarza miał mieć aż 2,7 hektara, co jest olbrzymią powierzchnią. Nie mam pojęcia, w której jego części stoi ta tablica, czy jesteśmy teraz przy wejściu, czy na środku cmentarza, czy gdzieś na jego krańcu. Ale musiał on naprawdę być olbrzymi, co jest zastanawiające, bo funkcjonował on dosyć krótko. Nie wiem, czy aż taki obszar udało się pokryć grobami. Być może macewy znajdowały się tylko na jakiejś jego części.
Tu niedaleko tablicy jest kolejny taki dół. Może jakaś zbiorowa mogiła, albo ktoś coś rozkopywał. No ale tak jak mówię, niewiele ma się tutaj już znajdować do czasów dzisiejszych. Ta tablica jest dość nowa. Powstała w czerwcu 2020 roku. Miała ona powstać dzięki fundacji Pamięć, która trwa. Jak już tu jestem, to chciałbym podziękować wszystkim osobom, które się zaangażowały w takie upamiętnienie tego cmentarza. Wtedy też pewnie powstały te drogowskazy w lesie. Bez nich ten teren byłby bardzo trudny do znalezienia oraz trudny do zidentyfikowania tu na miejscu, gdyż naprawdę wiele się tutaj nie znajduje. Gdy przed chwilą szedłem na ten cmentarz, to kawałek jeszcze przed tablicą już pojawiła się taka charakterystyczna cmentarna rzeźba terenu. Widzimy, jest bardzo nieregularna i dużo dołów. Tu także znalazłem jeszcze jedną rzecz, która mogła być pozostałością po cmentarzu. Jest to taki kamienny bloczek. Może stanowił kiedyś fragment cmentarza. I jeśli chodzi o cmentarze żydowskie na terenie warszawskiego Wawra, to wszystko. Z tego co wiem, oba one są dosyć już mocno zapomniane. No siłą rzeczy podejrzewam, że ten drugi jest zapomniany w dużo większym stopniu. Zastanawia mnie trochę jego lokalizacja. Jest bardzo daleko od wszystkiego w zasadzie. I nie wiem, dlaczego na jego lokalizację wybrano akurat to miejsce. Nie udało mi się na ten temat znaleźć żadnych informacji. Jest to trochę zastanawiające. Jako ciekawostkę mogę dodać, że niedaleko stąd według map Google znajduje się najdalej na wschód wysunięty punkt Warszawy. Jest on oznaczony, także można go wyszukać, znaleźć i zobaczyć. A w tym odcinku to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie. No i zapraszam standardowo na kolejne moje filmy.